Siemanko, witajcie w nowym filmiku. Zapraszam Was dzisiaj na vloga. Ja właśnie wróciłam z pracy, dlatego siedzę w bluzce na ramionczkach, ponieważ słuchajcie, ubrałam najgrubszy sweter, jaki tylko mogłam znaleźć w szafie dzisiaj do pracy, dlatego że chodzę w gołych kostkach, <laughs> więc chcę mieć taką równowagę, wiecie o co chodzi. Gołe kostki i gruby sweter. Znaczy trochę się śmieję, sama sobie to wymyśliłam, ale jakoś tak jest okej, nie jest mi zimno, u nas nie pada śnieg, jest raczej słonecznie i w sumie jest temperatura na plusie. Może nie jest jakoś wybitnie gorąco, ale też nie jest zimno. Czasami, słuchajcie, jak wyjdzie słońce, to czuć już taką wiosnę, także oby ta wiosna już nadeszła. Natomiast przychodzę dzisiaj do Was z haulem zakupowym, ponieważ przyszła do mnie paczka z Allegro i ja zamówiłam dwie takie paczki. I ta pierwsza, która przyszła, jest z rozświetlaczem Paese. Ja Wam o tym mówiłam, że chcę go kupić, że wiele dziewczyn go chwaliło w internecie. Widziałam testy, bardzo mi się podobał efekt takiej mokrej skóry. I postanowiłam właśnie zamówić na Allegro, dlatego że tam był najtańszy. Tam już ceny zaczynały się od 30 chyba 8 zł, a w różnych drogeriach w ogóle internetowych on potrafi kosztować 70 zł. Ja nie rozumiem, jak to jest możliwe, że jest aż taka rozpiętość cenowa, ale tak właśnie to wygląda. I słuchajcie, jeśli chodzi w ogóle o firmę Paese, to ja w zasadzie ich kosmetyków nie mam i nie miałam. To znaczy mam tylko ten puder pod oczy, ale nic poza tym. Puder jest genialny i w sumie tak jakoś pozytywnie się do tej firmy nastawiłam, dlatego też właśnie chciałam spróbować tego rozświetlacza. Ogólnie, tak jak widzicie, opakowanie jest bardzo ładne. Sama buteleczka też szklana. Bardzo ekskluzywnie to wygląda. Ten rozświetlacz występuje w trzech kolorach i ja mam kolor, nie wiem, czy to będzie widać, bo strasznie odbija się światło, body. I to jest taki najbardziej neutralny z tych trzech kolorów. Ja wam zaraz pokażę. Bo jest jeszcze, ja nie pamiętam, jak one się nazywają, ale na pewno jest brązowy i jest jeszcze, kurczę, taki wpadający w róż. Ja nie lubię takich rozświetlaczy, a ten jest taki, zobaczcie. On nie jest złoty, ani nie jest srebrny. To jest takie coś pół na pół. Wydaje mi się, że będzie całkiem spoko. To znaczy, wydaje mi się, ja go dzisiaj mam, ale na razie go testuję, więc ja nie chcę za dużo też mówić. Jak wiecie, ja nie lubię takich pasków rozświetlonych, bardzo mi się to nie podoba. I chodzi mi o taki po prostu efekt takiej naturalnej, zdrowej skóry. Tak jak Wam mówiłam też ostatnio, będę stawiała teraz na brązowienie skóry i rozświetlenie, czyli samoopalacze i rozświetlacze. Więc mam nadzieję, że ten będzie faktycznie się sprawdzał i będzie ładnie na tej skórze wyglądał. Dzisiaj go tylko tak pacnęłam, bo się rano śpieszyłam do pracy, a po prostu chciałam koniecznie go nałożyć. No ale co, póki to się trzyma, minęło już 10 godzin od kiedy nakładałam makijaż, wszystko się trzyma, ale ja też się tutaj rozmazałam, szczególnie z tej strony, dlatego że słuchajcie, tak mi łzy dzisiaj leciały, jak szłam do pracy, po prostu był taki dziwny wiatr rano, że tak mi leciało. <laughs> Także co chwilę zmazywałam, zmazywałam, zmazywałam i wszystko to się z tej strony pozmazywało, ale no, ale dobra, nieważne, zaraz idę w ogóle zmyć ten makijaż. W każdym razie, jeśli chodzi o ten rozświetlacz, to słuchajcie, ja zrobiłam te zakupy w drogerii Zacisze, bo znalazłam ten rozświetlacz za 40 zł. Znalazłam też kilka innych fajnych rzeczy, więc postanowiłam właśnie tam zamówić. I jeśli chodzi o tą drogerię, to tam jest napisane, że wysyłka trwa do 17 dni.
Ja do nich napisałam i się zapytałam, czy to faktycznie tak jest, bo trochę tak sobie pomyślałam, jak zamówienie z Chin jakieś. Natomiast odpisali mi, że nie, absolutnie, też, że to jeżeli dzisiaj zamówię, to jutro będzie wysłane i faktycznie tak się stało, także oni mają tam dużo fajnych rzeczy. Ja Wam podlinkuję może ten rozświetlacz, jak będziecie zainteresowane czymś jeszcze, to sobie tam wejdźcie i zobaczcie. Ceny są różne, inne rzeczy są takie w takich cenach standardowych, inne są naprawdę tanie rzeczy, także ja Was nie zachęcam, tylko Wam mówię, bo Wy często mnie pytacie o gdzie to kupiłam, więc po prostu zostawię dla zainteresowanych ten link. W każdym razie ten highlighter, ten rozświetlacz będę używała, będę Wam dawała też znać na bieżąco. Jeżeli macie, to też dajcie znać, który kolor macie i jak się u Was sprawdza. Natomiast kolejną rzeczą, na którą się skusiłam, jest pianka z Bielendy. Ja jak idę do drogerii, najczęściej chodzę ostatnio do Hebe, to słuchajcie, ja po prostu idę po konkretną rzecz. Przebiegam przez tą drogerię, biorę co trzeba, idę do kasy i wychodzę, dlatego że jest tyle nowości, że nie chce mi się tam stać przy tych półkach i po prostu tego wszystkiego oglądać i czytać, ale nie ukrywam, że Bielenda bardzo przykuwa mój wzrok za każdym razem. Oni mają takie cuda i to na przykład mam Ekosorbet, pianka micelarna do oczyszczania twarzy, 98% składników pochodzenia naturalnego, nawilżająco kojąca. Ja dawno nie miałam pianki, tak sobie pomyślałam, że ona na pewno będzie pięknie pachnieć. Ogólnie takie te serie są chyba trzy. Jest jeszcze, jak się nie mylę, ananas i brzoskwinia. Nie wiem, czy jest coś jeszcze. I też z każdej serii, znaczy z każdego jakby... z każdego tego eko, znaczy, bo są te trzy ekosorbety i każdy ma jeszcze jakby piankę. Bez sensu, zagmatwałam się. Chodzi o to, że są trzy warianty zapachowe i w każdym wariancie zapachowym jest pianka, krem i serum, jakoś tak. Ja nic więcej nie potrzebowałam, dlatego wzięłam sobie tylko tą piankę. Ona kosztowała 16 zł i zobaczymy, czy będzie dobra. W sumie nie mogę się doczekać, jak ją zacznę używać, bo to jest coś innego, coś nowego. Ja ostatnio miałam ten taki olejek z Tołpy, ale jeśli chodzi o takie żele pianki, to w sumie cały czas używam tego żelu z Green Pharmacy, więc dla odmiany myślę, że spoko. Wzięłam też laktacyd. Był po dyszce. Dużo jest różnych opinii. Dobry, niedobry, że niby najlepszy jest ten płyn do higieny intymnej z Rossmanna, ten taki za tam 5-6 zł. Ja go kupuję często, mam go nawet teraz, ale czy on jest taki fajny? Może skład ok, ale tak nie wiem, znudził mi się, dlatego wzięłam sobie ten laktacyd. Nie rozkminiam, czy on jest dobry, czy niedobry. Zużyję, wyrzucę butelkę i kupię coś innego. Wzięłam też sobie zmywacz do paznokci, ale to jest do lakieru hybrydowego. Nie wiem, on kosztował 4 zł, ja nie wiem, czy to jest coś fajnego, czy nie. I ja też nie mam hybryd, jeżeli chodzi o dłonie, ale na nogach mam. I były takie momenty, że chciałam zmazać, ale nie miałam czym. Ja wiem, że można zwykłym zmywaczem i tam pozawijać i tak dalej, ale jak zobaczyłam takie coś za 4 zł, stwierdziłam, że wezmę. A nuż mi się kiedyś w życiu przyda, przecież to się raczej tak szybko nie przeterminuje, więc niech stoi. I ostatnią rzeczą to jest, słuchajcie, taki zestaw.
Z regeneracja ust w dwóch krokach. Floslek, o, floslek. I to są takie dwie, zobaczcie, tubki. Ja wzięłam sobie akurat jagodowy zawrót głowy i tropikalne, co? I niebanalna tropikalna. I to jest, słuchajcie, scrub do ust oraz maska do ust. Także to się chyba tak nawet nazywa maska. Maska? Tak, maska do ust. Ja wczoraj tego próbowałam, no bardzo dobrze smakuje, bo to naprawdę tak intensywnie pachnie. I nie wiem, no zobaczymy, czy na dłuższą metę to się sprawdzi. Ja ogólnie ostatnio nie dbam o te usta w ogóle, nosi się te maski. Ja jeszcze wcześniej jak używałam czegoś do ust, czyli jakieś pomadki, czy błyszczyki, cokolwiek, to bardziej tak dbałam, wiecie, używałam tak regularnie i scrub, i właśnie jakieś tam nawilżające rzeczy. Teraz używam z doskoku, ponieważ no i tak mam cały czas tą buzię zakrytą i tak. A to błąd, dlatego mam nadzieję, że będę tego używała. Wrzucę sobie może gdzieś do torby, żeby o tym pamiętać, także to jest wszystko. Ogólnie, słuchajcie, te rzeczy były bardzo dobrze zapakowane. Wszystko było w takich foliach, nie było opcji, żeby coś się zbiło, rozlało, także naprawdę super. Dodatkowo też dostałam, zobaczcie ile próbek. Ja jak czasami skądś zamawiam rzeczy, niezależnie ile zapłacę, to dostaję taką jedną próbeczkę małą, kremu czy czegoś. Jedna próbka to jest ciut za mało, żeby cokolwiek móc przetestować, a tutaj zobaczcie, dostałam dwie próbki z masła do ciała, znaczy z Body Boom, masło do ciała. Nigdy nic nie miałam z tej firmy, więc z chęcią sobie przetestuję. W sumie niedługo będę musiała kupić coś do ciała, jakiś balsam, także przetestuję sobie właśnie ten. I dostałam aż 4 próbki i to jest odżywczy balsam do ciała pełen roślinnego dobra. Zobaczcie, też z Bielendy. Także fajnie, będę sobie testowała, nawet dzisiaj się czymś wysmaruję, bo chyba też sobie samoopalacz zaraz nałożę. Ogólnie muszę paznokcie zmyć, ponieważ coś z tą ostrością. Ponieważ już mi, zobaczcie, lakier poschodził tutaj z czubków, więc mam w ogóle ochotę na czerwony kolor, także chyba sobie dzisiaj to zrobię. Muszę Wam zmontować filmik i co jeszcze muszę zrobić? Coś jeszcze mam w planie. Nie wiem, kiedy zobaczycie w ogóle ten filmik, natomiast właśnie jestem na etapie umawiania się na drugiego tragusa, także nie mogę się dogadać, bo słuchajcie, ta dziewczyna jakby jest... Ona nie pracuje w tym studiu tatuażu, gdzie właśnie przekuwałam tak na stałe. Ona jest tam z doskoku i ja co chwilę piszę z kimś z tego studia tatuażu, a oni przekazują tej dziewczynie. Ja do niej pisałam bezpośrednio na Instagramie, ale ona w ogóle nie odczytała mojej wiadomości, także nie wiem, czy ona mi skołuje te kolczyki do soboty, bo chciałabym iść w sobotę, czyli 20... Który będzie w sobotę? 20, poczekajcie, 3, 4, 5, 27? Tak mi się wydaje, nie wiem. <laughs> Także jak się uda, to pójdę. Nie wiem, czy wy tego vloga zobaczycie wcześniej, czy później. Jeszcze mam haul do nagrania. Dalej <laughs> czekam na jedną paczkę z Zalando. I Jezu, słuchajcie, masakra jakaś. Jestem naprawdę na ich czarnej liście i po prostu nie wiem, kiedy dostanę kolejną paczkę. Jak już wszystko... Znaczy, jak już dostanę te paczki, oddam to, co mam oddać. Ja chyba, słuchajcie, to konto po prostu jakby założę sobie nowe konto, no bo bez przesady, to co to ma być? Słuchajcie, przecież to 2 tygodnie już mija, także niesamowite. A, i jeszcze póki rozmawiam z wami, powiem wam dwa słowa o rzeczach, bo to nie są kosmetyki w sumie. Jeden jest kosmetykiem, drugi nie jest kosmetykiem.
O dwóch rzeczach, które są dziwne, co najmniej dziwne, żeby nie powiedzieć, że to są buble. I pierwszą rzeczą jest gąbka. Słuchajcie, ja jej dzisiaj używałam. Ja, jak wiecie, gąbki myję zawsze rano przed użyciem, bo i tak muszę ją zmoczyć i tak. Dzisiaj ją użyłam, to jest ta gąbka z Eveline. Ja już ją kiedyś miałam i to chyba ze dwa razy. Natomiast przez ostatnie miesiące, długie miesiące, nie wiem ile to minęło, ale chyba z 8 miesięcy albo i dłużej, używałam gąbki z Pierre René, która była genialna. I teraz słuchajcie, jak wróciłam do tej i użyłam dzisiaj tej gąbki, to tak sobie pomyślałam, że to nie jest ta sama gąbka, co kiedyś używałam. Albo po prostu mam tak zamydlone oczy tą z Pierre René, że dlatego ta już mi nie pasuje. Nie wiem, dziwna, dziwna sama w sobie jakaś taka. W dotyku taka gumiasta i jakoś tak dziwnie nakłada ten podkład. Tamta jest zdecydowanie lepsza, także na moje nieszczęście mam dwie takie gąbki, ponieważ nie wiedziałam, że mam jedną w szafie. Ona mi gdzieś wypadła, ja jej nie widziałam i kupiłam kolejną, więc szkoda wielka. Będę musiała zużyć, wiadomo, ale no nie, coś jest nie tak z tymi gąbkami. Jak zobaczę gdzieś tą z Pierre René, to na pewno kupię. A druga dziwna rzecz, to jest ten, słuchajcie, tusz Max Factor 2000 calorie. Ten brązowy, brązowo-czarny. Od paru dni próbuję pomalować nim rzęsy i słuchajcie, on nic nie robi. Totalnie nic. Jeszcze zauważyłam, że to jest napisane Dramatic Volume. Słuchajcie, ja nie wiem, co ja bym musiała z tą szczotką zrobić, z tym tuszem, żeby mieć Dramatic Volume. Nie wiem, nie mam pojęcia. On prawie nic nie robi z rzęsami. Nakładam, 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 zmęczę się, stracę czas, obsmaruję sobie całe oko naokoło, a dolne pomalować to jest w ogóle masakra. I niezależnie, czy ja użyję tego z Essence, tej bazy, czy nie, po prostu, słuchajcie, moje rzęsy wyglądają tragicznie. Zaraz idę szukać któregoś z tych tuszów, nigdy nie wiem, z Eveline i będę jakoś je mieszała, cokolwiek, no bo to jest nowy tusz, więc nie chcę go wywalać, ale z drugiej strony, no co to ma być, słuchajcie, no jakieś nieporozumienie w ogóle, także dobra, to tyle. Jeśli lubicie ten tusz, to mi napiszcie, bo nie wiem, bo on kiedyś tam wiem, że dużo osób go lubiło, no teraz jakoś tak nie wiem. Dajcie znać, jeżeli go macie. A ja uciekam, trochę tutaj posprzątam, poogarniam, muszę zrobić sałatkę gyros, czyli będę smażyła też kurczaka, właśnie mi się teraz przypomniało. I co? I tyle. Także uciekam i widzimy się jutro w kolejnym holu tak naprawdę. Chciałam powiedzieć, że to jest hol siaty, ale to nie jest hol siaty, ale tak prawie. I mamy kolejny dzień. Ja zaraz muszę wychodzić standardowo, Boże, u mnie wszystko jest takie po prostu <laughs> codziennie tak samo. W każdym razie chcę Wam pokazać ten rozświetlacz, bo teraz jest lepsze światło, ponieważ nie ma słońca i mam wrażenie, że dobrze widać ten kolor. Ja nie wiem, czy Wy widzicie to, co ja, natomiast jak nałożę na rękę trochę tego rozświetlacza, nawet w butelce, zobaczcie, to on jest złoty, a mam wrażenie, że na skórze on jest bardziej srebrny. Nie wiem, czy mi się tylko to wydaje.
Nałożyłam też dzisiaj mało pudru, praktycznie w ogóle nie przypudrowałam twarzy, bo właśnie chciałam, żeby było dobrze widać ten rozświetlacz. Natomiast ja też nie nakładam go bezpośrednio na twarz, bo nie chcę, żeby ten efekt był za intensywny, więc ja go najpierw nakładam na rękę, nie może jeszcze tutaj troszeczkę zostało, na rękę i wtedy gąbeczką dopiero tak rozcieram najpierw i wtedy dopiero na skórę, ale no nie wiem, może i efekt ładny. Natomiast ja muszę coś pokombinować, bo nie podoba mi się do tego, jak stosuję taki rozświetlacz właśnie kremowy, nie podoba mi się bronzer zwykły taki w kamieniu. Więc albo będę musiała też kremowy stosować, albo nie wiem, no pokombinuję coś. Słuchajcie, coś będę kombinowała na pewno, bo no ładnie wygląda ta buzia, jak jest tak delikatnie rozświetlona. Szczególnie w taki ponury dzień. Ja idę oczywiście dzisiaj w Adidasach, natomiast mam taki sweter jakiś, kurde, z Vinted. On jest dość taki cienki, ale powiem wam, że ja już mam tak dość tych swetrów, już mi się tak w nich nie chce chodzić, ale idę, bo idę na piechotę, więc też nie wiem w sumie jak jest. Byłam teraz na balkonie i jest tak średnio, jakoś tak mam wrażenie, że jakby był przymrozek, ale to wiecie, no nie ma na pewno, pewnie jest 0 stopni, tak mi się wydaje przynajmniej. Zobaczymy. W każdym razie postaram się dzisiaj pokazać Wam resztę zakupów, bo jeszcze w Hebe coś zamówiłam, ale nie wiem, czy to przyjdzie dzisiaj wszystko. Jeżeli nie, to połączę się z Wami jutro, bo mam nadzieję, że jutro to Hebe przyjdzie. A jeżeli nie, no to pokażę Wam chociaż to, co przyjdzie z Allegro, bo to na pewno dzisiaj będzie. Także dobra, ja uciekam do pracy i do zobaczenia w takim razie dla Was za chwilę. Słuchajcie, muszę oddychać, bo zaraz mnie po prostu coś strzeli. Jest godzina 7:15. Wyobraźcie sobie, że próbowałam, <laughs> składałam pościel w małym pokoju i oczywiście machnęłam kołdrą i słuchajcie, posypały się kulki na wszędzie. One po prostu posypały się wszędzie. Na łóżko, na podłogę, na taki dywanik taki z włosami, który mam obok. Ja po prostu tą franuchę kiedyś uduszę. Dawałam jej szansę, ponieważ ona lubi leżeć na tej kołdrze. Ja nie wiem, co ta kołdra ma w sobie takiego, że Frania uwielbia na niej leżeć, natomiast oprócz leżenia ona ją podgryza i to już któryś raz. Ostatnio zszyłam chyba było 17 dziur, natomiast teraz nie mam pojęcia, co ona zrobiła, ponieważ były dwie grube poszewki, ona oczywiście to wszystko przegryzła. I nie wiem, gdzie są dziury. Posypały mi się te kulki też w dużym pokoju, bo chciałam te poszewki wynieść na balkon i wytrzepać, także dzisiaj znowu mam robotę. Myślałam, że po prostu będę miała fajny wieczór, usiądę i nic nie będę <laughs> robiła, natomiast no nie ma takiej opcji. Będę sprzątała, odkurzała, zmieniała pościel, także super. Ale przychodzę do Was tylko na chwilę, ponieważ taki dziwny kadr, ale niestety nie mam gdzie ustawić aparatu, ponieważ jest słońce. Także nie wiem, dzisiaj chyba jakąś lżejszą kurtkę założę. Ja w ogóle mam na razie bluzkę na ramionczkach, mam też czarne spodnie, bo dzisiaj idę na czarno ubrana. I założę czarną bluzę tą z poduchami z Zary i chyba wyciągnę moje kortezy, tak sobie myślę, bo dawno ich nie miałam, bo mam czerwone pazury i tak jakoś brakuje mi teraz białych butów, także chyba je zaraz wyciągnę. Natomiast przychodzę teraz do Was, ponieważ chcę Wam pokazać te odżywki z Anwen, które przyszły. Ja jeszcze dzisiaj dostanę paczkę z Hebe, także cały w zasadzie vlog jest taki zakupowy, no ale tak wyszło. W każdym razie, jeśli chodzi o te odżywki, to mówiłam Wam, że zamówiłam setki. To jest taki mały zestaw. I zestawów jest kilka na Allegro, w zależności od tego, jaką macie porowatość włosów, ale chyba też jest zestaw Przeznaczony, znaczy, który nie jest przeznaczony stricte do porowatości włosów, tak mi się wydaje. Nawilżający? Nie wiem, widziałam jakieś tam różne zestawy, w każdym razie ja wzięłam sobie do włosów niskoporowatych i tu jest nawilżający bez, emolientowa akacja i proteinowa zielona herbata. Jestem bardzo, słuchajcie, ciekawa. Ja wczoraj nie zrobiłam omo, tylko umyłam normalnie głowę i nałożyłam odżywkę i słuchajcie, moje włosy 100 razy lepiej wyglądają. Nie wiem, czy to wina tej odżywki, którą najpierw nakładałam, jak robiłam to omo, czy o co chodzi, natomiast no nie sprawdziło mi się to. Zobaczymy, jak z tym zestawem będzie. Także dobrze są takie małe pojemności, że można sobie przetestować i w sumie to kosztuje 40 zł, więc teoretycznie byście mieli za to dwie duże odżywki, no ale jak mam kupić dwie duże odżywki i mają się nie sprawdzić, no to wolę to, nie? Może coś z tego na przykład będzie mi pasowało, także zobaczymy. W każdym razie, słuchajcie, przyszedł też pędzelek, wam od razu pokażę, z AliExpress, jakiś taki, nawet nie pamiętam, że go zamówiłam, bo słuchajcie, ja wam to już mówiłam ostatnio, ja tak dawno temu to zamawiałam. On jest taki skośny, milusi i wydaje mi się, że on jest po prostu idealny. I będzie do bronzera, i do rozświetlacza, i do różu. Po prostu jest superancki. Tak jak ten taki ostatni, co wam pokazywałam, taki niewypał totalny, tak ten jest po prostu super, więc jeszcze go nie używałam, ale mam nadzieję, że dojdą te pozostałe, bo ja chyba 5 zamówiłam, więc jeszcze 3 mi brakuje, także zobaczymy. No, także słuchajcie, ja uciekam w takim razie i widzimy się, jak wrócę z pracy. No dobra, ja właśnie wróciłam z pracy, trochę jestem zmachana, dlatego że nie dość, że szybko szłam, przeszłam prawie 3,5 kilometra. Do tego jest taka pogoda wiosenna. Słuchajcie, miałam dzisiaj wiosenną kurtkę, taką parkę czarną. Kiedyś w Bershce ją kupowałam kilka lat temu na promce. To nie jest taka zupełnie cienka kurtka, ale też nie jest w ogóle gruba. Ona ma taką delikatną, wiecie, taki puch, ale no raczej to jest wiosenna, nawet ciężko ją nazwać jesienną kurtką. I miałam bluzę z długim rękawem z Zary, tą z poduszkami czarną i słuchajcie, jest mi tak ciepło, może jakbym stała, no to nie byłoby mi aż tak ciepło, ale teraz ja centralnie, słuchajcie, podwijałam sobie rękawy i tak szłam, miałam dotąd rękawy. Wiem, to jest bardzo zgubne teraz ta pogoda, taka, że można się bardzo łatwo przeziębić, ja i tak jestem przeziębiona. Ale no co miałam zrobić, jak było mi ciepło? A, jeszcze powiem dwa słowa odnośnie tego naszyjnika, ponieważ na pewno będziecie pytały. To jest, ja wam rano powiedziałam o nim, czy nie? To jest taki naszyjnik, taki podwójny, nie da się założyć jednego. Trochę nad tym ubolewam, dlatego że nie zawsze chce mi się mieć dwa. Długo się do niego musiałam przekonywać, ponieważ ja go kupiłam na Zalando, słuchajcie, z pół roku temu. Naprawdę, z pół roku temu i ja go chyba ani razu nie miałam, albo może raz kiedyś tam. I jakoś tak ostatnio zobaczyłam na Instagramie, ktoś miał taki łańcuch i tak mi się to spodobało. Mi ogólnie bardzo się podobają takie stylówy właśnie z łańcuchami, ale nie tak, wiecie, bez przesady, tylko jak coś tutaj się dzieje i na przykład jest jakaś gładka bluzka do tego i ktoś nie ma za dużo kolczyków, pierścionków, żeby to wszystko było takie zrównoważone, wiecie, nie że wszędzie nawalone, tylko na przykład tutaj na szyi właśnie, jak tak się jeszcze jakiś ładnie dekolt rozświetlony, taki nawilżony, uwielbiam. Natomiast ja sama się nie mogę trochę przekonać do tego.
I myślę, że to jest pierwszy krok właśnie do tego, żeby inaczej jakoś tak się trochę stylizować. Znaczy się stylizować, no w sumie się stylizować inaczej, no. No tak, no bo ja raczej biżuterię noszę taką bardzo minimalistyczną. Miałam takie fazy, że nosiłam jakieś naszyjniki, ale wiecie, to jest takie blaszane, więc to raczej na długo, nie wiem, czy to, ile ja to będę miała. Pewnie trochę ponoszę i gdzieś tam od ciepła, od skóry, od perfum to się zaraz brzydkie zrobi. Natomiast kosztowało około 50 zł, także najtańsze nie było, ale szukałam w różnych sieciówkach, nic mi się nie podobało, więc wzięłam to. To są takie dwa kółka, coś takiego, ale ładny kolor, to nie jest taki hardkorowy, żółty, wiecie, jak czasami są takie te biżuterie, takie aż brzydko to wygląda, takie za żółte, tylko to jest taki ładny, neutralny kolor, także no i jeszcze tylko Wam powiem, że czytałam dzisiaj Wasze komentarze pod wczorajszym vlogiem i bardzo dużo z Was napisało, że ma ten tusz Max Factora brązowo-czarny i że on jest do kitu. Także to nie jest, widzicie, moje widzimisię. Jeżeli jeszcze któraś z Was by chciała go kupić, to ja naprawdę Wam nie polecam. On jest po prostu dziadowski strasznie. Chciałam Wam nazwę pokazać, ale no dobra, nieważne. No w każdym razie on jest dziadowski i bardzo słabo maluje. No będę go gdzieś tam używała, z innymi jakimiś mieszała, ale na pewno więcej nie kupię. Nie o to mi w ogóle chodziło, nie o taki efekt. I zakupy z Hebe. Słuchajcie, kupiłam dezodorant. Wiem, że miałam nie kupować Nivea, ale wiecie co? Wrzuciłam z przyzwyczajenia do koszyka po prostu i kurde, ja lubię te zapachy. Niestety tak jest. Ja wiem, że oni testują na zwierzętach i staram się już sprawdzać, jak coś kupuję, pilnować tego, ale no tutaj, no widzicie, no te stare przyzwyczajenia niestety zostają, więc wzięłam ten dezodorant, bo mi się kończy, teraz też mam granatowy, ale to już kupiony dawno, dawno temu. I kończy mi się, więc wzięłam ten Pearl and Beauty. On przepięknie pachnie. Ja go używałam w Anglii 15 lat temu i dalej mi się ten zapach podoba. Jest bardzo intensywny, ale on jest taki naprawdę... Nie nudzi mi się po prostu. Dwie farby do włosów, słuchajcie. Ja będę w święta farbowała włosy na pewno. Bardzo jasny mam ten przód. Ja wiem, że wy tego nie widzicie. Nawet jedna z was mi napisała, że byłam u fryzjera, potem sama przyciemniłam i mam taki kolor, jak miałam na początku. Absolutnie, słuchajcie, ja mam bardzo jasny ten przód. Ja tylko zmieniłam odcień. Ja wiem, że wy tego tutaj nie widzicie, ale musicie mi wierzyć na słowo. I jeżeli ja kupuję farbę w odcieniu 7, to uwierzcie mi, że ja mam tak jasne włosy. Zawsze tak jest, że siedząc w pomieszczeniu, te włosy będą inaczej wyglądały. Inaczej wygląda cera, bronzer, wszystko, co macie na skórze. Jeżeli będę farbowała, to, bo będę też robiła wtedy odrosty, też sobie trochę przyciemnię tą grzywkę właśnie, bo ja teraz miałam odrosty słabo zrobione na grzywce. Jak trochę przyciemnię od skóry, to też to będzie zaraz inaczej wyglądało. Natomiast wymyśliłam sobie, że to, co mam już rozjaśnione, ja w ogóle bym chciała więcej tego rozjaśnić, ale nie wiem, czy się skuszę na jakiś dekoloryzator i sama sobie zrobię. Czy po prostu na razie pofarbuję to, co już mam rozjaśnione. Czyli tutaj głównie z przodu grzywa, tu przód i trochę tam z tyłu mam pasemek. Natomiast to jest farba ta 7G. Nie wiem, co to jest za kolor, to jest jakiś Ciemny, nie wiem co to jest, nie mam pojęcia, słuchajcie, co to jest za kolor. Jeżeli farbowałyście tą farbą, to dajcie znać. Ja w ogóle kiedyś jak miałam blond, to zawsze robiłam tylko olią i to były najpiękniejsze kolory, jakie miałam w ogóle, także wzięłam na spróbowanie. Farba była w promocji, Mokka Bronze też była w promocji. Jak wiecie, ja zawsze robię odrosty tą mokką. I ta farba kosztowała dyszka, ta chyba 12,90, czyli 13 zł, jakoś tak. Także wzięłam, natomiast ja nie wiem, czy to będzie docelowy kolor, ponieważ ja chcę trochę ochłodzić to. Teraz te włosy rozjaśniane, one mają taki odcień trochę kasztanowy, taki delikatnie kasztanowy, bo on to nie jest taki typowy kasztan, bo kasztan jest ogólnie ciemnym kolorem, tylko takie, w sensie mi chodzi, że takie tony ma, takie rudo-brązowe, coś takiego. Nie wiem, czy ja to dobrze Wam tłumaczę, no ale to nie jest jakby zły kolor, ale ja bym chciała, żeby on był bardziej beżowy i docelowo chcę mieć w ogóle takie włosy. Wy często mi piszecie o moich włosach. Część z Was lubi mnie w ciemnych, część lubi w jasnych, część mówi, że wyglądam dobrze albo w ciemnych, albo w jasnych. Natomiast ja Wam powiem, że często oglądam ostatnio swoje stare filmiki, nie dlatego, że lubię na siebie patrzeć, <laughs> absolutnie, nawet głos wyłączam, tylko chodzi o to, że ja patrzę na swoje włosy i jeżeli chcielibyście zobaczyć, w jakich włosach ja teraz po czasie siebie widzę, to zajrzyjcie sobie na filmik, ja postaram się go Wam albo podlinkować, albo gdzieś tutaj wrzucić, natomiast to jest filmik dokładnie rok temu, w kwietniu. Ja miałam takie włosy, że miałam tu ciemne i tu miałam rozjaśnione. Byłam u tej samej fryzjerki, co teraz mi to zrobiła. I słuchajcie, to są najładniejsze włosy. Oczywiście one mi się gdzieś tam znudziły, przyciemniłam, bo to jest taki standard. Ja ciągle zmieniam te włosy, ale to nie jest tak, że mi się one nie podobały i jak patrzę na swoją cerę, wory, cienie pod oczami, bo jednak słuchajcie, kolor włosów ma ogromny wpływ na to, jak wasza twarz wygląda, czy wygląda na zmęczoną, czy wygląda na wypoczętą, czy jest rozświetlona, czy wyglądacie młodo, czy staro. Nie zawsze się sprawdza to, że ktoś, kto ma ciemne włosy, wygląda staro, a ktoś, kto ma jasne, wygląda młodo. To też tak nie działa, także to są jakieś w ogóle, nie wiem skąd to się wzięło. W każdym razie, ja właśnie w tamtych włosach, słuchajcie, uważam po czasie teraz, że wyglądałam najlepiej i najlepiej się czułam. Czyli ciemniejsze od góry, tu rozświetlone, także będę dążyła do czegoś takiego, ale już sama, bez wizyty u fryzjera, także te dwie farby. I ostatnią rzeczą jest żel pod prysznic. Wzięłam Luxję, nigdy nie miałam, to jest 500 ml, cena około 10 zł. Ja, jak wiecie, kilka miesięcy temu kupiłam sobie żele z Yope i mówiłam Wam, że one super działają na moją skórę, one mają dobry skład, cena wcale też nie jest jakaś taka wysoka, na promce możecie je za 10-11 zł kupić, takie wkłady i, albo nawet nie wkłady, te butelki z pompką i moja skóra już nie jest taka sucha po używaniu tych żeli i to jest super, ale słuchajcie, te zapachy są tak specyficzne, ja nie chcę mówić, że one są brzydkie, bo no nie, no są specyficzne. I tak jak róża mi się podobała, to był mój pierwszy żel z Yope i teraz mam też zapas i bardzo przyjemnie mi się go używa. Tak te wszystkie pozostałe to jest po prostu, brakuje mi zwykłego żelu, słuchajcie, takiego pięknego zapachu, który się unosi w kabinie. Ja mam teraz lipę, imbir, kokos chyba, nie wiem, coś takiego. I słuchajcie, te zapachy są bardzo takie Mdłe, o, to jest dobre słowo, mdłe. I potrzebowałam czegoś żywszego i nie wiem, jak to pachnie, zaraz zobaczę, ale mam nadzieję, że ładnie, bo chcę chociaż co drugi dzień używać czegoś innego, żeby tak, wiecie, lepiej się poczuć. No nie wiem, myślałam, że będzie ładniej pachniał. No dobra, no zużyję na pewno, no słuchajcie, no nie wywalę, zużyję, także to jest ostatnia rzecz. Będę się z wami żegnała. Idę szyć kołdrę, chociaż tak mi się nie chce, więc nawet nie wiem, czy będę ją szyła, czy poszukam jakiejś innej, a tą sobie zostawię na jutro, bo na pewno jeszcze muszę odkurzyć, może pranie wstawić, także Jezu, codziennie coś, słuchajcie, codziennie. Także żegnam się z wami, mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie łapki w górę. Zapraszam was też na mojego Instagrama, nazywam się tak samo jak i tu. I co? I widzimy się w kolejnym filmiku, także do zobaczenia, pa!